I na koniec przechodzimy do tematu biegania. Pojawiło się mnóstwo filmików z Tomaszowa Lubelskiego, z Kościana i też z innych miejscowości, że biegnę. No i wiele osób się z tego powodu bardzo śmieje, bo wygląda to niepoważnie. Podejrzewam, że sami zastanawiacie się, dlaczego ja tak biegam, dlaczego tak to wygląda. W związku z czym postanowiłem wam to wytłumaczyć, żebyście wiedzieli, jaka jest sytuacja i jak to wygląda z mojej strony. Doskonale wiecie, że mam plan odwiedzenia wszystkich powiatów w Polsce do wyborów. Tych powiatów jest grubo ponad trzysta, w związku z czym mam bardzo zawalony dzień spotkaniami. Często mam cztery spotkania dziennie w tygodniu, jeżeli to jest sobota, to sześć, siedem, a jednego dnia mam zaplanowane nawet osiem spotkań. W związku z czym mój cały dzień jest zaplanowany co do minuty, bo gdybym pozwolił sobie na jakieś opóźnienia, to one się potem będą kumulowały i na ósmym spotkaniu byłbym, nie wiem, półtorej godziny po terminie i nie wiem, czy ktokolwiek tyle czasu by tam na mnie czekał. W związku z czym jest dla mnie bardzo ważne, żeby być zgodnym z tym swoim harmonogramem i nie dopuszczać do jakichś dużych opóźnień. I teraz jak wygląda wiec? On się na ogół zaczyna przed moim przyjściem, bo tam są moi koledzy, moje koleżanki, posłowie, którzy wypowiadają się przede mną. Potem ja wchodzę na scenę i mam przemówienie w zależności od miasta. Czasem to jest dwadzieścia, dwadzieścia pięć, w niektórych miastach to jest około trzydzieści minut. Potem czasem mam, a czasem nie mam czasu na zdjęcia. Jeżeli mam czas na zdjęcia, one zwykle trwają piętnaście dwadzieścia minut, gdzie staramy się zrobić tak dużo zdjęć, jak tylko się da. Ale oczywiście nie każdy zdąży, a czasem net nie mam czasu na te parę zdjęć, więc od razu po zakończeniu wiecu muszę się dostać do kolejnego miasteczka. Teraz są dwie sytuacje. Pierwsza, wiec odbywa się w centrum jakiegoś miasta, na przykład na rynku, i druga sytuacja odbywa się gdzieś w parku, w jakimś amfiteatrze, gdzie jest dużo miejsca i można takie spotkanie zrobić. Teraz to jest sytuacja pierwsza w Tomaszowie Lubelskim. Wiec był w amfiteatrze, który był w parku i tam się nie dało wjechać samochodem. W związku z czym miałem następujący wybór. Albo mogłem sobie powoli, spacerkiem, otoczony kilkudziesięcioma osobami, które będą chciały sobie zrobić ze mną selfie, przez dziesięć albo piętnaście minut iść do samochodu, po czym bym się spóźnił na kolejne spotkanie i nie dotarł tam na czas, albo mogłem szybko w dwie trzy minuty do tego samochodu dobiec. W związku z czym z szacunku do ludzi, którzy na mnie czekają na kolejnym wiecu, ja tam biegłem. Nie dlatego, żeby uciec od kogoś, tylko dlatego, żeby biec do wyborców, którzy w tym momencie na mnie czekają. Po prostu szkoda mi tych dziesięciu czy piętnastu minut, żeby przejść przez cały park, bo bym szedł powoli. Bo jeżeli ja idę, a otacza mnie kilkadziesiąt osób, którzy chcą sobie zrobić ze mną selfie, to nie da się iść szybko w takim otoczeniu, więc to by trwało bardzo długo i byłbym dobry kwadrans w plecy. Mógłbym wtedy w tym Tomaszowie Lubelskim nie robić sobie w ogóle zdjęć, bo tam z dwadzieścia minut robiłem sobie zdjęcie i rzeczywiście spacerkiem przejść do samochodu oddalonego ładny kawałek drogi, ale wolałem te dwadzieścia minut poświęcić na zrobienie sobie zdjęć z mieszkańcami Tomaszowa Lubelskiego, a potem bardzo szybko pobiec do samochodu.
Natomiast jest też, jest też druga sytuacja, kiedy spotkanie odbywa się na rynku. Teraz musicie wiedzieć, że w większości mniejszych miejscowości rynek nie wygląda tak jak w Krakowie albo we Wrocławiu, że jest wielki rynek i tam nie da się wjechać samochodem, tylko wokół rynku jest normalna ulica, po której cały czas jeżdżą samochody. I teraz niektórzy mi radzą, żebym po prostu przyjechał samochodem na ten rynek, zaparkował koło miejsca, gdzie mam wystąpienie, potem wszedł do samochodu i tym samochodem odjechał. Dziękuję za tą bardzo cenną radę. Po tych stu osiemdziesięciu spotkaniach sam nie wpadłem na to, że mogę podjechać samochodem na rynek. A teraz mówiąc poważnie, tak jest to zupełnie oczywiste i do pewnego momentu tak właśnie robiliśmy, że miałem samochód zaparkowany zaraz koło miejsca, gdzie miałem wiec. Po wiecu wchodziłem do samochodu i odjeżdżałem. Dało się to robić jesienią, dało się to nawet robić na początku stycznia, natomiast w tym momencie niestety to już nie działa. Na wiece, na rynki przychodzi mnóstwo ludzi. To nie jest, że tam stoi pięćdziesiąt osób, dwieście, pięćset, tam są tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące osób. I teraz zobaczcie. Miałem już wiele takich sytuacji, że wchodzę do samochodu, który jest zaparkowany przy rynku i próbuję odjechać. Wiecie, co się wtedy dzieje? Nie da się odjechać, bo ten tysiąc, dwa, trzy tysiące ludzi z rynku po prostu się rozchodzi we wszystkich kierunkach, a że tam są ulice, to niektórzy wchodzą do samochodu i się rozjeżdżają. Więc wiecie, jaki jest efekt? Całe miasto stoi w jednym wielkim korku, ponieważ ludzie naraz, w tym ja, próbują z tego rynku jakoś się wydostać. Tam są wąskie uliczki, często jednokierunkowe. I te samochody stałyby w korku, gdyby się nic nie działo. Ale że tam jeszcze się ludzie rozchodzą, a musicie wiedzieć, że w Polsce ludzie mają pierwszeństwo przed samochodami, to wszystkie przejścia dla pieszych, wszystkie skrzyżowania są po prostu zablokowane. I efekt jest taki, że wchodzę do samochodu i w nim stoję w korku i nie jestem w stanie dojechać do kolejnego miasta. I mogę tam zmarnować dziesięć piętnaście minut na stanie w tym korku, ale znowu wtedy w tym mieście, z którego próbuję się wydostać, nie byłbym w stanie zrobić zdjęć lub na kolejne spotkanie spóźniłbym się dwadzieścia minut. Ale niestety problem jest jeszcze większy, bo to, że ja stoję w korku i nie jestem w stanie się ruszyć, to jedno, a jest drugi problem. W momencie, w którym ludzie zauważą, a prawie zawsze zauważą, że ja tam siedzę w tym samochodzie, to wiecie, co robią? Otaczają samochód znajdujący się na ulicy. Walą mi w szybę. Próbują otworzyć drzwi, dostać się do środka. Próbują sobie robić selfie ze mną siedzącym w samochodzie i mój samochód nie jest w stanie jechać w tym korku. Gdyby nawet nie było korka, to nie byłby w stanie jechać, ale i tak nie jest w stanie jechać, bo jest dookoła otoczony ludźmi, którzy próbują zrobić sobie ze mną jeszcze zdjęcie. I to jest po prostu niebezpieczne. Miałem sytuację, kiedy już udało się wyjechać z ulicy, stanąłem na skrzyżowaniu, chciałem przejechać przez skrzyżowanie, a się nie udało, bo mi ludzie wbiegali pod samochód i wbiegali pod koła, bili mi w maskę dłońmi i nie dało się jechać. Więc to jest po prostu niebezpieczne, nawet nie tyle dla mnie, tylko niebezpieczne jest dla ludzi dookoła tego samochodu, którzy za tym samochodem biegną przez skrzyżowanie czy przez ulicę. W związku z czym podjąłem decyzję, że raz, że jest to niebezpieczne, dwa, że jest to niepraktyczne, trzy, że uniemożliwia mi to dostanie się na czas na kolejne spotkanie lub zrobienie sobie zdjęć na poprzednim spotkaniu, że te dwieście trzysta metrów z rynku do mojego samochodu lepiej jest przebiec, bo wtedy, jeżeli przebiegnę szybko te trzysta, czasem czterysta metrów, to ten samochód już nie stoi w korku i jestem w stanie od razu ruszyć do kolejnego miasta. Natomiast nie ma w tym momencie innej możliwości, żebym się z tego rynku wydostał. Ja wiem, że nie jest to intuicyjne, jeżeli ktoś po prostu patrzy na to zdjęcie, myśli, a Mentzen zgłupiał, biega jak idiota gdzieś po jakimś rynku, ale to jest naprawdę do tej pory jedyna metoda, żebym ja z tego rynku był w stanie się jakkolwiek sprawnie wydostać. I dziennikarze, którzy puszczają wam te filmiki, doskonale o tym wiedzą, bo oni byli już na tych wielu spotkaniach i doskonale wiedzą, jak to wygląda, ale tego wam nie pokażą. Ten nagranie z Kościana powstało w ten sposób, że miałem na wiecu oczywiście T V P, natomiast kiedy ja robiłem sobie zdjęcia z ludźmi, oni poszli nie wiem, ze sto dwieście metrów od miejsca, w którym był rynek i ustawili się tam z kamerą i czekali tam na mnie, bo wiedzieli, że mój samochód jest zaraz za zakrętem. Więc ja biegłem na początku w ich kierunku, na kamerze widzicie, że biegnę w kierunku dziennikarza. On mi wtedy mówi, że on ma jakieś pytania, ale ja biegłem już na kolejne spotkanie, nie miałem żadnego czasu na rozmowę z dziennikarzem. On wtedy biegł razem ze mną, zadać mi, zamiast mi zadać pytanie, to mówi cały czas, ca-, powtarza, że on chce tylko zadać jedno pytanie. Wbiegłem do samochodu i odjechałem. I przedstawianie tej sytuacji, że ja uciekam przed dziennikarzem, jest po prostu śmieszne, bo ja na początku biegłem w kierunku dziennikarza, a potem jak go wyminąłem, no to biegłem dalej do samochodu, bo się spieszyłem na kolejne spotkanie z wyborcami, a wyborców cenię znacznie bardziej niż dziennikarzy i wolę wtedy ten czas mieć dla wyborców, a nie dla dziennikarzy. Więc przyczyna jest taka, że inaczej się z tego rynku w sensownym czasie po prostu nie da wydostać. Nie mogę samochodem wyjechać z rynku, bo on po prostu nie wyjedzie z tego rynku, bo stanie w korku, zostanie otoczony przez ludzi i tyle mnie będą widzieli na kolejnym spotkaniu. Więc jeżeli widzicie jakieś nagranie, że ja biegnę, to nie uciekam przed ludźmi, tylko ja biegnę do kolejnych ludzi, którzy czekają na mnie na kolejnym spotkaniu. I alternatywą byłoby to, że nie dojadę na kolejne spotkanie albo go w ogóle nie zaplanuję. Natomiast jeżeli wiem, że na tym kolejnym spotkaniu czeka na mnie tysiąc albo dwa tysiące ludzi, to ja wolę przebiec te kilkaset metrów i z tymi ludźmi się po prostu zobaczyć, bo oni tam na mnie czekają.